Kolejnym etapem będzie sprzedaż tego środka trwałego. Użyjemy do tego faktury sprzedaży. Wprowadźmy nową fakturę sprzedaży. Wybierzmy jednego z naszych nabywców. Data sprzedaży. W typie określamy środek trwały. Wybieramy kartotekę. Ilość jeden i cena jednostkowa. Tak przygotowaną fakturę możemy zaksięgować. Otwórzmy zaksięgowaną fakturę. Z tego miejsca możemy ją wydrukować. Mamy udokumentowaną sprzedaż środka trwałego. Gdy użyjemy opcji Nawiguj, możemy obejrzeć wszystkie zapisy, które powstały przy sprzedaży tego środka, czyli zostały wycofany koszt nabycia, została wycofana amortyzacja. Powstały także zapisy środka trwałego związane ze sprzedażą. Na samej kartotece środka zmieniło się tyle, że został oznaczony jako sprzedany i wartość księgowa zero. Tu mamy oznaczenie, że został sprzedany.